Witam Cię na lekcji drugiej. Dzisiejsza lekcja będzie poświęcona nauce pracy na kilku arkuszach. Będziemy przygotowywali zestawienie kwartalne, dodamy formatowania do danych oraz do nazwisk. Następnie posortujemy nasze arkusze i przygotujemy szablon na kolejny kwartał. Tak więc zaczynajmy. Pierwszym krokiem, który wypadałoby podjąć w wypadku takiego zadania, jest przyjrzenie się układowi danych w poszczególnych kartach. Widzimy, że w karcie luty mamy sprzedawcę, sztuki, kwotę brutto, kwotę netto oraz, oraz marżę. Przejdźmy do karty styczeń. Tutaj sprawa wygląda podobnie. Marzec również ten sam układ. Tak więc tutaj w szablonie widzimy, że to się pokrywa również naszym podsumowaniem. Więc możemy zaczynać. Piszmy sobie suma, twórzmy nawias. W tym momencie możemy wybierać zakresy, które ulegną zsumowaniu. Tutaj mamy podpowiedź. Korzystając z Shifta i lewego przycisku myszy, naciskając pierwszą kartę, którą chcemy zaznaczyć i ostatnią, którą chcemy zaznaczyć, uzyskamy cały zaznaczony zakres. Tak więc luty i trzymając Shift, klikamy marzec. Następnie wybieramy zakres, który, który ma ulec zsumowaniu i jest. Widzimy, że teraz sumowaniu zostaną, sumowaniu ulegną komórki B dwanaście, B czternaście w arkuszach od lutego do marca, czyli w tym wypadku luty, styczeń oraz marzec. Zamykamy ten nawias i wciskamy Enter. Suma jest gotowa. Pamiętamy, że nasze kolumny są ułożone w tej samej kolejności, tak więc możemy przeciągnąć naszą formułę i widzimy, że no, zadanie byłoby wykonane, tylko formatowanie jest troszkę nie, nieestetyczne. Tak więc zaznaczmy ten nasz zakres i z lekcji pierwszej na pewno pamięta, nie wiem jak ty, ja, ja pamiętam skrót kontrol Shift jeden dodaje nam separator dziesiętny oraz jedno miejsce po przecinku. Tutaj możemy te miejsca usunąć, klikając dwukrotnie na pasek na wstążce i nasze zestawienie byłoby gotowe. Kolejnym zadaniem jest dodanie obramowania przerywaną linią w komórkach z nazwisk oraz w komórkach z nazwiskami dodawanie pomarańczowego tła. Tak więc możemy znów skorzystać z zaznaczenia kilku arkuszy. Znów wybieramy pierwszy luty, trzymając Shift klikamy ostatni arkusz, który chcielibyśmy zaznaczyć, a następnie wybieramy zakres, na którym chcielibyśmy pracować. Ten zakres został zaznaczony również w styczniu i w marcu. Tego nie widać tutaj, ale tak się dzieje. Więc jeżeli tutaj dodamy obramowanie linią przerywaną, jeszcze coś sobie trafić nie mogę, Jest OK. To samo wydarzy się w arkuszach pozostałych. Teraz dajmy drugą część polecenia, czyli jasne pomarańczowe tło. To również miało miejsce. I teraz, żeby przestać tak pracować, musimy kliknąć jakiś arkusz, który nie jest zaznaczony, albo kontrolem po kolei odznaczać ten arkusz. Więc wykonaliśmy dwie polecenia. No i pozostało polecenie trzecie, wykonanie szablonów dla kolejnych arkuszy. Posortowanie. Mamy luty, styczeń i marzec, więc nie jest to chronologicznie. Żeby było chronologicznie, luty musimy przenieść za styczeń. Także klikamy lewy przycisk myszy, przytrzymujemy kartę, pociągamy do góry, przejeżdżamy w prawo i mamy styczeń, luty oraz marzec. I ostatnim podpunktem jest przygotowanie szablonu. Tak więc możemy, przytrzymując lewy kontrol i łapiąc nasz kwartał, przeciągnąć go w prawo. Dajmy go na koniec, żeby odcinał nam kolejne, kolejne trzy miesiące. Weźmy na przykład styczeń, złapmy styczeń, lewy kontrol trzymamy, przesuwamy w prawo, puszczamy lewy przycisk myszy i jest styczeń. W tym kwartale możemy kliknąć dwukrotnie i zmienić manualnie nazwę karty na drugi kwartał. W styczniu możemy usunąć dane, gdyż nie będą one nam potrzebne. Zmienić nazwę miesiąca na kwiecień, przesunąć ją znów trzymając lewy kontrol, lewy przycisk myszy. Jeszcze raz będziemy potrzebowali trzech miesięcy. Puszczamy i wiemy maj oraz, czer oraz czerwiec. Tutaj musimy usunąć te sumy, gdyż one cały czas odnoszą się do zakresu od stycznia do marca. Mamy przygotowany szablon na kolejny kwartał. Wystarczy teraz dodać sumy. Zadanie wykonane. Tak więc dziękuję Wam za dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnej lekcji. Hej!